Wszyscy niecierpliwie czekaliśmy na jakiekolwiek oficjalne informacje o nadchodzącej konsoli Sony, czyli PlayStation pięć. W odpowiedzi na to Sony zorganizowało najnudniejszą w historii gier wideo konferencję, na której jednak przedstawiło część szczegółów na temat swojego najnowszego dziecka. Jeżeli chcesz poznać wszelkie informacje, które wczoraj Sony oficjalnie potwierdziło na temat PlayStation pięć, zostań do końca odcinka, a ja życzę Tobie miłego oglądania. Pierwsza oficjalna prezentacja specyfikacji konsoli PlayStation pięć, tak jak już powiedziałem, była najnudniejszą prezentacją, jaką widziałem w świecie gier wideo. I nie chodzi mi o to, że była ona zła, była po prostu źle zaadresowana. Większość z nas oczekiwało festiwalu gier, wielkiej radości, wyglądu konsoli, wyglądu nowych gier, po prostu większych, większych emocji. A Sony chciało zaprezentować raczej specyfikację w stronę deweloperów i w stronę garstki z nas, którzy naprawdę interesują i fascynują się teraflopami, megahercami, gigahercami, gigabitami i tak dalej. I stąd wyszło trochę małe nieporozumienie, bo tak jak mówię, setki tysięcy osób czekało na tą konferencję, chciało obejrzeć, chciało dużo radosnych emocji, a dostaliśmy godzinny wykład, który Mark Cerny przeprowadził na temat budowy i specyfikacji konsoli PlayStation pięć. Oczywiście dowiedzieliśmy się kilku ciekawych informacji oraz dokładnej specyfikacji nadchodzącej konsoli Sony. Więc podsumujmy sobie teraz wszystkie najważniejsze informacje na temat specyfikacji nadchodzącej konsoli Sony, czyli PlayStation pięć. Jeśli chodzi o procesor, będzie to oczywiście ośmiordzeniowy procesor od A M D Zen dwa, taktowany częstotliwością trzy i pół gigaherca. I jest to oczywiście gigantyczny przeskok, jeżeli chodzi o wydajność w porównaniu do obecnego C P U, które mieści się w PlayStation cztery, czyli ośmioletniego tabletowego Jaguara. Jeżeli chodzi o procesor graficzny, czyli G P U, będzie to procesor w technologii R D N A dwa, trzydzieści sześć jednostek obliczeniowych taktowanych maksymalną częstotliwością dwa kropka dwadzieścia trzy gigaherca. I będzie ta częstotliwość zmienna, co jest dość niespotykane w konsolach, bo do tej pory, e, częstotliwość taktowania procesora graficznego, jak i z podstawowego procesora była stała. I tak też będzie w Xboxie Serii X, a w PlayStation pięć będzie to zmienne i maksymalna częstotliwość to jest dwa kropka dwadzieścia trzy gigaherca, co przy trzydziestu sześciu jednostkach obliczeniowych daje nam dziesięć przecinek trzy teraflopa. Jeżeli chodzi o pamięć, będzie to szesnaście gigabajtów szybkiej pamięci G D D R sześć o przepustowości czterystu czterdziestu ośmiu gigabajtów na sekundę. Jeżeli chodzi o dysk i na dysku Sony najbardziej się skupiało, bo tu jest naprawdę spektakularna specyfikacja, będzie to nie pięćset gigabajtów, nie jeden terabajt, a dokładnie osiemset dwadzieścia pięć gigabajtów ale uwaga, z prędkością odczytu pięć i pół gigabajtów na sekundę. pięć i pół gigabajtów na sekundę to jest naprawdę dość niespotykana prędkość i dużo szybciej niż Xbox Series X. Zresztą zobaczcie, jak w porównaniu do PlayStation pięć wygląda specyfikacja Xboxa Series X. Procesor będzie szybszy, bo będzie miał trzy przecinek osiem gigaherca, będzie to również procesor Zen dwa, również osiem rdzeni. Jeżeli chodzi o procesor graficzny, to tutaj jest trochę inne podejście. Mamy dużo więcej jednostek obliczeniowych, bo aż pięćdziesiąt dwa, ale taktowane dużo niższymi zegarami, bo jeden przecinek osiemset dwadzieścia pięć gigaherca, co w przypadku Xboxa daje dwanaście teraflopów przy czystym przeliczeniu, więc tutaj mamy około dwudziestoprocentową lepszą wydajność od PlayStation pięć, ale oczywiście będziemy musieli zobaczyć, jak deweloperzy to wykorzystają, bo inne zegary to trochę inne teraflopy. No ale czysto na papierze Xbox wydaje się potężniejszy. Jeżeli chodzi o pamięć, to również tutaj Xbox trochę inaczej podszedł do tematu, bo również mamy szesnaście gigabajtów pamięci, ale podzielone na dwie pule. dziesięć gigabajtów z prędkością pięćset sześćdziesiąt gigabajtów na sekundę, czyli wyższą niż PlayStation pięć, a sześć z prędkością trzysta trzydzieści sześć gigabajtów na sekundę, czyli niższą niż PlayStation pięć. A na dysku to jest największa różnica na korzyść PlayStation pięć. Co prawda Xbox będzie miał trochę większy fabryczny dysk, bo będzie to cały terabajt, czyli tysiąc dwadzieścia cztery gigabajty, a nie osiemset dwadzieścia pięć jak w przypadku PlayStation pięć, ale jeżeli chodzi o prędkość odczytu tego dysku w Xboxie, jest to ponad dwukrotnie słabsza prędkość, bo tylko, w cudzysłowie oczywiście tylko dwa przecinek cztery gigabajta na sekundę. No dobra, ale o co chodzi z tymi dyskami S S D i dlaczego ta prędkość w porównaniu do prędkości obecnych generacji konsol ma tak kluczowe znaczenie? Bo tutaj nie tylko chodzi o prędkość ładowania gry, nie tylko chodzi o prędkość wczytywania obszarów czy loadingu, kiedy umrzecie. Tutaj na przykład, i to co Mark Cerny mówił i opowiadał, jest kwestia wykorzystania pamięci RAM, bo to, że PlayStation pięć będzie miało dwukrotnie więcej pamięci, nie osiem, a szesnaście gigabajtów to jedno, ale to jak ta pamięć jest wykorzystywana przez deweloperów i jak będzie mogła być wykorzystywana przez deweloperów w przypadku dysku S S D. Wyobraźcie sobie, że teraz em, trzeba w pamięci RAM przechowywać około trzydziestu sekund nadchodzącego gameplayu, tak żeby e, obszar e, świata, w którym się poruszacie w grze, mógł być szybko wydobyty, szybko wczytany właśnie z pamięci RAM. A w przypadku tak szybkich dysków S S D, jak będą w PlayStation pięć czy w Xboxie trochę wolniejszy, ale też oczywiście dużo szybszy niż obecnie, wystarczy przechowywać jedną sekundę gameplayu, bo to na bieżąco będzie mógł dysk wczytywać do pamięci te kawałki kodu, które są potrzebne, żeby płynnie rozgrywka się odbywała, więc to nam zwalnia mnóstwo, mnóstwo pamięci RAM, która może być użyta do innych celów niż właśnie przechowywanie tej nadchodzącej rozgrywki, nadchodzącego świata, po którym się poruszacie. Także to, że będzie dwa razy więcej pamięci RAM, to tak naprawdę będzie dużo więcej pamięci RAM w porównaniu do tego, jak deweloperzy muszą wykorzystywać obecnie RAM, a jak będą mogli go wykorzystywać w przypadku tak szybkich dysków S S D. Z ciekawych informacji jeszcze i trochę różniących PlayStation pięć od Xboxa Series X jest podejście do rozbudowywania waszych dysków, bo oprócz tego, że będzie fabrycznie wbudowany dysk osiemset dwadzieścia pięć gigabajtów S S D w PlayStation pięć, będziemy mogli dołożyć sobie swój dysk. I tutaj Sony poszło trochę inną drogą, mimo że plotki wcześniej mówiły, że to Sony użyje kartridżów z dyskami do, do PlayStation pięć, to właśnie Xbox użył kartridżów, a PlayStation daje nam po prostu wolny slot na dysk, do którego będziemy mogli włożyć kupiony w sklepie dysk, tak jak to teraz ma miejsce w PlayStation cztery. Z jednym warunkiem, że ten dysk będzie certyfikowany przez Sony, czyli jego prędkość będzie wystarczająca dla PlayStation pięć do prawidłowego działania, bo pamiętajcie, że teraz na rynku są dostępne dyski S S D, ale ich prędkość jest różna, a chodzi o to, żeby deweloper i PlayStation miało pewność, że dysk, który włożycie do swojej konsoli, będzie tak samo szybki jak fabryczny dysk zainstalowany w PlayStation pięć. Zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy, jak ten proces certyfikacji będzie przebiegał, zobaczymy również, jak to wpłynie na cenę dysków, ale myślę, że takie rozwiązanie w porównaniu do rozwiązania z Xboxa i tak sprawi, że dyski do rozszerzenia pamięci będą tańsze niż w przypadku kartridży od Xboxa. No ale to zobaczymy oczywiście, jak to wszystko trafi na półki, jak ta cena będzie się różnić. Ale pamiętajcie, że również w PlayStation pięć będzie możliwość rozbudowania tej podstawowej pamięci, podstawowego miejsca na dysku w PlayStation pięć. Kolejną rzeczą, którą Sony się bardzo chwaliło i bardzo eksponowało na tej konferencji, jest audio i procesor audio, który został zainstalowany w PlayStation pięć. Mark Cerny powiedział, że prędkość i wydajność tego procesora audio jest porównywalna z procesorem zamieszczonym w PlayStation cztery, czyli ośmiordzeniowy Jaguar jest zainstalowany do obsługi audio w PlayStation pięć. Samo to robi duże wrażenie, ale również to, jak Mark Cerny o tym opowiadał, jak oni chcą sprawić, żeby gracz poczuł się naprawdę w środku rozgrywki. E, powiedział na przykład na przykładzie deszczu, że teraz deszcz jest po prostu dźwiękiem deszczu, a oni w PlayStation pięć dzięki temu procesorowi dźwiękowemu chcą zrobić coś takiego, żeby każda kropla deszczu była oddzielnym dźwiękiem i deszcz, żeby się składał z tysięcy, z dziesiątek tysięcy oddzielnych dźwięków, które będą dobiegały do uszu gracza i sprawiały, że on naprawdę poczuje się, jakby stał pośrodku deszczu. To wszystko robi mega wrażenie. Oczywiście trzeba by to usłyszeć i mam nadzieję, że uda nam się to usłyszeć już niedługo, zaraz po premierze PlayStation pięć. Ma to działać dobrze i na słuchawkach, i na telewizorze, i na dźwięku przestrzennym. Podobno ten system ma się do tego dopasowywać. Zapowiada się to rewelacyjnie, bo na polu dźwięku dawno nic się w konsolach nie działo, A teraz mam nadzieję, że dostaniemy naprawdę coś nowego i jakąś nową, ekscytującą funkcjonalność, której do tej pory nie znaliśmy i nie mieliśmy, a wiadomo, że dźwięk w grach jest bardzo ważny i nowe doświadczenie na tym polu na pewno by się przydało. No to tak w kilka minut można podsumować ten przynudnawy i prawie godzinny wykład, który zaserwowało nam Sony. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie o specyfikacji PlayStation pięć, czy fakt, że jest ona słabszą konsolą w stosunku do Xboxa Series X zaważy na waszej decyzji zakupowej. Jestem bardzo ciekawy waszego zdania, także komentarze należą do was. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, mam nadzieję, że dowiedzieliście się z niego czegoś nowego. Pamiętajcie również, żeby zostawić łapkę w górę, a jeżeli jesteście tutaj nowi, to oczywiście zasubskrybować ten kanał. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Cześć!